Dwudziestoletnie doświadczenie leczenia chorych, zarówno tu w Warszawie w Centrum Onkologii, jak i teraz w Radomiu w Centrum Onkologii, nauczyło mnie tego, że za szczególnej troski uważamy to coś, co jest nam w jakiś sposób bliskie. Czy bliskie zawodowo, czy blisko, bliskie osobiście, ale coś, co jest dla nas ważne. Ponieważ dla mnie rak trzustki jest bliski zarówno osobiście, jak i zawodowo, pozwolę sobie postawić tutaj znak zapytania, a Państwo sami odpowiecie na pytanie, czy rzeczywiście powinien być to nowotwór, czy jest to nowotwór szczególnej troski. Zaczynając od samego początku, to bardzo demokratyczna choroba. Chorują biedni, chorują bogaci, niektórzy paskudnie bogaci. Znacie Państwo doskonale przykłady czy Steve'a Jobsa, czy Patricka Swayze, chorujących właśnie na, na raka trzustki. Demokratyczna też, jeżeli chodzi o płeć. Choruje około tysiąc siedemset, zachorowało w dwa tysiące szesnastym roku w Polsce około tysiąc siedemset kobiet i tysiąc siedemset mężczyzn. To wcale nie, nie bardzo częsty nowotwór, jeżeli popatrzymy na y, miejsce, jeżeli chodzi o tabelę zachorowań. Ósme u mężczyzn, trzynaste u kobiet, ale zupełnie inaczej wygląda sprawa, jeżeli popatrzymy na przyczyny, przyczyny śmierci. Już prawie pięć procent chorych umiera w Polsce spośród chorób nowotworowych na nowotwór y, trzustki. dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta, dwa i pół tysiąca y, osób u y, kobiet. Blisko pięć tysięcy osób rocznie umiera z powodu raka trzustki. Czy to dużo, czy to mało? Zawsze takie rzeczy są bardzo względne. Wydaje mi się, że najważniejsze jest porównanie. Według danych Komendy Głównej Policji w dwa tysiące osiemnastym roku na polskich drogach zginęło dwa tysiące osiemset osób. A chyba każdy z nas uważa, że e, warto podejmować starania, żeby nasze drogi były, e, były bezpieczniejsze. Także to jest ta skala, e, to jest ta skala problemu. Drugą częścią tego problemu są nasze możliwości e, działania. Zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn wyniki leczenia raka trzustki są najgorsze spośród wszystkich nowotworów, albo prawie najgorsze. Zamieniają się tylko miejscami rak trzustki, rak przełyku, rak przełyku, rak trzustki. I jesteśmy w stanie skutecznie leczyć, zapewniając przynajmniej pięcioletnie przeżycie, mniej niż dziesięć procent, mniej niż dziesięć procent chorych przy polskiej średniej przekraczającej pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o wszystkie, wszystkie choroby nowotworowe. Co więcej, postęp onkologii jest rzeczywiście bardzo duży. Postęp technologii jest jeszcze większy. A spójrzcie Państwo na ten wykres. To wprawdzie brytyjskie dane, ale od lat siedemdziesiątych współczynniki czy odsetki przeżycia wieloletniego chorych na raka trzustki jakby przymurowane do, do osi X. W latach siedemdziesiątych Przeżywało pięć i więcej lat dwa procent chorych, w tej chwili może, może trzy. Od lat siedemdziesiątych wokół nas zmieniło się wszystko. Poza tym, że przestaliśmy nosić dzwony, to się wydarzyło parę innych rzeczy. Powstał internet, telefony komórkowe, cudowne technologie diagnostyczne, a nie przekłada się to w jakiś istotny sposób na możliwość wyleczenia chorych na raka trzustki. Jeszcze bardziej niepokojące wieści dochodzą zza oceanu. Według amerykańskich szacunków najbliższa dekada spowoduje, że rak trzustki będzie drugą przyczyną śmierci w Stanach, w Stanach Zjednoczonych. Ponieważ my zwykle powielamy z jakimś tam przesunięciem czasowym to, co się dzieje w, w Ameryce czy na zachodzie Europy, niewykluczone, że prędzej czy później w podobnej sytuacji znajdziemy się, znajdziemy się również my. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że mm, większość chorych w momencie rozpoznania choroby, to będzie blisko dziewięćdziesiąt procent chorych, ma chorobę zaawansowaną, czy miejscowo zaawansowaną, czy przerzutową. Miejscowo zaawansowaną, czyli taką, która przekracza granice narządu. Nie dała przerzutów odległych, ale, ale przekroczyła już granice e, narządu. A wyniki leczenia zależą bezpośrednio od zaawansowania choroby. W tym najwcześniejszym zaawansowaniu, w chorobie miejscowej, możemy liczyć na wyleczenie powiedzmy co trzeciego chorego. W wypadku choroby miejscowo zaawansowanej i przerzutowej te odsetki dramatycznie spadają. I znowu pytanie, dlaczego przy takiej technologii, jaką, jaką posiadamy, dlaczego dziewięćdziesiąt procent chorych rozpoznaje, u dziewięćdziesięciu procent chorych rozpoznajemy chorobę w późnym czy bardzo późnym stadium zaawansowania? Przede wszystkim z takiego powodu, że komórki raka trzustki dość szybko nabywają takich umiejętności przenikania poza swoje najbliższe sąsiedztwo. Przestają się zachowywać tak jak normalne komórki zdrowe, pozostające w swoim miejscu, przestrzegające reguł zachowania yy, pośród innych komórek. Szybko migrują, szybko dają przerzuty. Przy zmianach wielkości jednego centymetra już u jednej trzeciej chorych mogą być przerzuty odległe. Przy guzie pierwotnym wielkości trzech centymetrów to prawdopodobieństwo przerzutów odległych jest rzędu dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu procent. Jeszcze trudniejsza sytuacja, nawet w tej grupie chorych, którzy kwalifikują się do pierwotnego leczenia chirurgicznego. Nie znam polskich danych takich twardych. Podaję za profesorem Popielosz, to będzie około dwudziestu do trzydziestu procent wszystkich nowo rozpoznanych e, przypadków raka trzustki w Polsce. U przynajmniej jednej czwartej z nich po radykalnym leczeniu chirurgicznym dojdzie do nawrotu w przeciągu pierwszego roku od operacji. I zarówno mogą być to przerzuty, może być to wznowa miejscowa czy, czy lokoregionalna, jak i przerzuty odległe. Nauczyliśmy się takiego myślenia, że jeżeli choroba szybko się wydostaje poza swoje ognisko pierwotne, to leczeniem czy postępowaniem takim optymalnym dla tych chorych jest leczenie systemowe mające szansę zabezpieczyć ich przed rozwojem tych przerzutów, czy widocznych, czy niewidocznych, bardzo często tak zwanych subklinicznych mikroprzerzutów, poza ogniskiem pierwotnym. Czyli naturalną konsekwencją takiego stanu rzeczy były badania nad leczeniem pooperacyjnym, nad leczeniem uzupełniającym, chociaż przyznam, że nie lubię słowa leczenie uzupełniające, bo ono w jakiś sposób umniejsza wagę tego leczenia i też wydaje mi się, że dość często zmienia nastawienie chorego do, do takiego leczenia. Coś uzupełniającego to jest coś, co mogę zrobić, nie muszę zrobić, to może warto, może nie warto. Jest to integralna część leczenia, dlatego wolę go nazywać leczeniem pooperacyjnym czy, czy okołooperacyjnym. Od ponad dziesięciu lat właściwie wszyscy uznają, że wszyscy onkolodzy, że takie leczenie ma sens. Pierwszym badaniem to było, może nie pierwszym dosłownie, ale pierwszym, które jednoznacznie to potwierdziło i zmieniło w jakiś sposób nasze postrzeganie, było niemieckie badanie Konko zero zero jeden z zastosowaniem gemcytabiny. Zobaczcie Państwo, jeżeli chodzi o różnice w odsetkach przeżycia, to może one nie są imponujące w pierwszych latach. Wydłużenie czasu przeżycia może też nie jest imponujące, bo to jest rzędu trzech miesięcy. Natomiast takie leczenie daje zdecydowanie większe szanse przeżyć wieloletnie. Przy pięciu latach różnica jest ponad dwukrotna na rzecz chorych, którzy otrzymywali takie leczenie uzupełniające z gemcytabiną. Ostatnie lata przyniosły kilka kolejnych argumentów potwierdzających celowość takiego, takiego leczenia. Badanie S P A C cztery z zastosowaniem gemcytabiny i kapecytabiny, znowu około trzech e, miesięcy różnicy między, e, między tym standardowym ramieniem, czyli wyłączną chemioterapią z gemcytabiną, a tym eksperymentalnym, czyli e, z kapecytabiną, zwłaszcza u chorych, czy właściwie wyłącznie u chorych, którzy byli poddani rzeczywiście radykalnej, radykalnemu leczeniu chirurgicznemu, czyli nie pozostało nic, co byśmy makroskopowo oczami czy przy pomocy naszych kolegów radiologów znaleźć, jeżeli chodzi o dowody na obecność choroby. Bardzo nowe badanie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, <clears throat> oceniające znaczenie czy wpływ skojarzenia nab-paklitakselu z gemcytabiną w porównaniu z samą gemcytabiną. Badanie, które może oczywiste, oczywiste nie jest, bo tu są pewne, pewne statystyczne niuanse, ale prawdopodobnie też w jakiś sposób dokładające się do, do tej naszej wiedzy o celowości i korzyściach wynikających z leczenia uzupełniającego. I ostatni z badań, takich, które chciałbym pokazać, które właściwie, no można powiedzieć, że zmieniło zasady postępowania, czy standard postępowania. Badanie Prodigy dwadzieścia cztery porównujące chemioterapię agresywną i rzeczywiście często związaną z istotną toksycznością, istotnym obciążeniem dla chorych, czyli wielolekowy program FOLFIRINOX w porównaniu z gemcytabiną, ale u chorych, którzy to leczenie intensywne, wielolekowe są w stanie przetrwać, przebyć całe, całe leczenie, mamy medianę przeżycia w tych badaniach ponad pięćdziesiąt miesięcy. Dla chorych po leczeniu radykalnym chirurgicznym, nieleczonych pooperacyjnie, ta mediana przeżycia wynosi osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia miesięcy. Jest o co się pobić, pomimo tego, że no, nie ma co kryć, jest to leczenie, jest to leczenie e, trudne. E, pomimo tak, takiego stałego postępu, jeżeli chodzi o leczenie okołooperacyjne, jasno trzeba sobie powiedzieć, że większość chorych, których leczymy, nie jest leczonych radykalnie z zabiegiem chirurgicznym pozwalającym na usunięcie całości choroby pooperacyjną chemioterapią, tylko większość jest leczona z powodu choroby przerzutowej czy choroby nie, nie, nieoperacyjnej. Do końca ubiegłego wieku tak naprawdę propozycje dla tych chorych były bardzo, bardzo ograniczone. Koniec dwudziestego wieku, lata dziewięćdziesiąte, właściwie koniec lat dziewięćdziesiątych, badanie Burisa znowu z gemcytabiną i pewna korzyść, jeżeli chodzi o wpływ na przeżycie, ale bardzo, bardzo, bardzo symboliczna. Natomiast rzecz, którą zawsze staram się bardzo podkreślić, wśród chorych leczonych chemioterapią z gemcytabiną u jednej czwartej chorych choroba zachowywała się inaczej niż by się zachowywała bez tego leczenia. Później mieli objawy choroby, mieli mniejsze dolegliwości bólowe, mniejsze zapotrzebowanie na leki przeciwbólowe, mniejszą utratę masy, masy ciała. Chemioterapia dawała Tym, temu co czwartemu choremu możliwość w miarę dobrego funkcjonowania. I jest to jedna z najważniejszych rzeczy w ogóle w onkologii, a w raku trzustki chyba szczególnie. Jednym z podstawowych celów naszego działania jest zapewnienie choremu maksymalnie dobrego funkcjonowania. Po tym pierwszym badaniu, czyli koniec dwudziestego wieku, chemioterapia zaczęła się rzeczywiście upowszechniać w leczeniu raka trzustki. Mieliśmy coraz to nowe dane na korzyść wynikające z takiego leczenia. Kolejne badania z tym wielolekowym programem folfirinoxem, z oksaliplatyną, irinotekanem, fluorouracylem. Ponad jedenastomiesięczna mediana, mediana całkowitego, całkowitego przeżycia. Kolejne badania z nab-paklitakselem i gemcytabiną, niespełna dziewięciomiesięczna mediana czasu całkowitego przeżycia. Zaczęło nam się pojawiać kilka opcji, kilka możliwości wyboru. W związku z tym naturalną koleją rzeczy trzeba próbować odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki ten wybór w danym momencie byłby wyborem naj, najkorzystniejszym. Wiele zależy od tego, w jakim stanie ogólnym jest chory. Ponieważ leczenie wielolekowe folfirinoxem, intensywną chemioterapią <clears throat> jest leczeniem bardziej obciążającym niż leczenie gemcytabiną, to leczenie intensywne wielolekowym programem jest szczególnie adresowane do chorych w dobrym stanie ogólnym. Jeżeli chory jest w gorszym stanie ogólnym, optymalnym wyborem może być mniej intensywna chemioterapia albo nab-paklitakselem, gemcytabiną albo samą gemcytabiną. Natomiast u części chorych w złym stanie ogólnym, pomimo całej naszej jakby niezgody na to i, i, i niechęci do podejmowania takich decyzji, u chorych w złym stanie ogólnym korzystniejszym rozwiązaniem może być wyłączne leczenie objawowe niż, niż próby chemioterapii. Jeśli mamy już możliwość pierwszej linii leczenia, to zawsze jest pytanie, a co dalej? Bo właściwie wszyscy ci chorzy w którymś momencie będą doświadczali progresji choroby. Czy to będzie po okresie czterech, pięciu, sześciu, czy jedenastu, czy dwunastu miesięcy, praktycznie wszyscy staną przed pytaniem, co dalej. Jeżeli chodzi o możliwości dalszego, dalszego leczenia, to mamy dwie tak się w jakiś sposób roz, rozchodzące ścieżki. Jedna rzecz to próba utrzymania korzyści z chemioterapii pierwszej linii, a druga to możliwości leczenia kolejnych linii. Jeżeli chodzi o utrzymanie korzyści z chemioterapii pierwszej linii, czyli tak zwane <clears throat> leczenie podtrzymujące, to w tej chwili mamy tak naprawdę argumenty za jednym rodzajem postępowania, czyli zastosowaniem inhibitorów P A R olaparibu u chorych z obecnością mutacji B R C A jeden i B R C B C A dwa. Ale to jest stosunkowo niewielka grupa chorych. To może będzie co piąty chory z rakiem trzustki, a pewnie nie. W związku z tym u większości chorych dochodzi do konieczności wyboru leczenia kolejnej linii. Tu mamy znowu dwie opcje, w zależności od tego, jak chory był początkowo leczony. Jeżeli był leczony gemcytabiną, mamy możliwość zastosowania chemioterapii opartej o oksaliplatynę lub nanoliposomalny irinotekan. Badania dotyczące oksaliplatyny są trochę sprzeczne. Według jednych wychodzi, że ta korzyść zastosowania i w drugiej, i w drugiej linii jest wyraźna, innym wychodzi, że tej korzyści nie ma. W praktyce zazwyczaj stosujemy drugą, drugą linię leczenia. To jest o tyle proste, że, że nie ma problemu z refundacją w, w Polsce oksaliplatyny w drugiej linii. Natomiast nie ma refundacji nanoliposomalnego irinotekanu, więc pomimo korzystnych wyników z badań, badań klinicznych jest to opcja, która w Polsce być nie może stosowana, przynajmniej na ten, na ten moment. Algorytmy takie postępowania zaczyna, takiego postępowania zaczynają się coraz bardziej komplikować. Wszystko zależy od wyboru pierwszej linii i mamy sekwencję zdarzeń w zależności od tego, kto, co wybraliśmy w pierwszej linii, możliwość zastosowania leczenia w kolejnej linii po folfirinoxie, gemcytabinę z nab-paclitaxelem albo nanoliposomalny irinotekan z fluorouracylem leukoworinem. Wtedy mamy możliwość trzeciej linii z oksaliplatyną. Natomiast dla polskich chorych tak naprawdę ani ta opcja, czyli gemcytabina, paclitaxel, nab-paclitaxel u chorych z chorobą przerzutową po folfirinoxie jest niemożliwa, bo rejestrację mamy i refundację tylko w pierwszej linii, ani nie ma możliwości zastosowania <clears throat> nanoliposomalnego irinotekanu, bo jest, bo jest nierefundowany. Nie ma też opcji zastosowania inhibitorów P A R P i tym bardziej nie ma opcji zastosowania, zastosowania immunoterapii u chorych z obecnością niestabilności <clears throat> mikrosatelitarnej. To znowu jest niewielka grupa, <clears throat> niewielka grupa chorych, ale rzeczywiście dwa lata temu czas się troszeczkę zmienił i onkologia się trochę zmieniła, bo F D A, amerykańska Agencja do Spraw Leków, pierwszy raz zarejestrowała lek niezwiązany z lokalizacją narządową, tylko związany z, ze stanem czy statusem molekularnym. U chorych z niestabilnością mikrosatelitarną po niepowodzeniu wcześniejszego leczenia F D A dopuszcza zastosowanie pembrolizumabu niezależnie od lokalizacji narządowej, więc dotyczy to również chorych z rakiem, z rakiem trzustki.
Pomimo tego, że coś się dzieje, to oczekiwania i zapotrzebowanie jest ogromne. Stąd bardzo, bardzo wiele badań, ale większość z nich zakończyło się niepowodzeniem. Zobaczcie Państwo, to jest tylko pięć lat, a ile opublikowano negatywnych wyników badań nad rakiem trzustki. Niektóre bardzo obiecujące, na przykład na, na napapukazyną, badanie w raku trzustki z ponad tysięczną grupą chorych. To nie jest częsta rzecz. Nawet nauczyłem się tej nazwy napapukazyna, bo myślałem, że coś z tego będzie i będę ją często e, używał. Większość tych badań e, tak naprawdę zakończyła się e, niepowodzeniem. Niepowodzeniem zakończyła się większość badań dotyczących immunoterapii, co jest wielkim, e, wielkim zawodem, bo immunoterapia święci, święci triumfy właściwie w całej onkologii. Być może dlatego, że rak trzustki jest stosunkowo e, mniej immunogennym nowotworem niż te, w których e, najczęściej stosujemy, e, stosujemy immunoterapię. Może też dlatego, że mamy trudność z dotarciem do komórek e, raka trzustki dość dobrze zabezpieczonych e, przed dostępem przeciwciał, tym tak zwanym zrębem, stromą, czyli otaczającymi zdrowymi komórkami. W każdym razie te efekty są rozczarowujące. Podsumowując, czy rzeczywiście nowotwór szczególnej troski? Liczba zachorowań rośnie. Udział jako przyczyny zgonów rośnie. Przerzuty choroba daje na bardzo wczesnym etapie. Co trzeci, a może co piąty chory tylko kwalifikuje się do prób radykalnego leczenia chirurgicznego. Skuteczność chemioterapii jest ograniczona. Większość badań dotyczących molekularnych leków, czy leków biologicznych, leków kierunkowanych zakończyła się niepowodzeniem. Immunoterapia w większości zakończyła się niepowodzeniem. Do tego mamy do czynienia z chorobą, która szybko wpływa na stan ogólny chorych, szybko powoduje pogorszenie ich funkcjonowania. Więc rzeczywiście tych problemów jest bardzo wiele. W związku z tym co dalej? Na dziś dzień przede wszystkim jesteśmy w stanie wycisnąć z tych opcji terapeutycznych, których mamy, troszeczkę więcej. Może trochę inne dawkowanie, może trochę inny schemat podawania, może troszeczkę inna e, sekwencja, e, sekwencja e, leków. To samo dotyczy leczenia okołooperacyjnego. Optymalizować to, co już mamy. Znaleźć miejsce dla radioterapii, zwłaszcza stereotaktycznej, która wydaje się, że może być pomocna w tej grupie, w tej grupie chorych. Szukanie nowych celów terapeutycznych i nowych leków bardziej wpływających na metabolizm niż klasycznie, klasyczna chemioterapia. I upowszechnienie wczesnego leczenia objawowego, o co zawsze bardzo apeluję, bo to jest coś, co może, przed czym możemy się wzbraniać i my lekarze, i, i chorzy, że kierujemy chorego do hospicjum czy do leczenia paliatywnego, a on się dobrze czuje. Ale to wczesne leczenie paliatywne daje chorym szansę dłużej zachowania dobrej formy, a nam większe możliwości leczenia. Dziękuję bardzo.